Witam was, no powiem wam, dzisiaj jest pogoda dosłownie do dupy. Odwilż przyszła i kurczę, dzisiaj cały dzień, teraz mała mrzawka pada, ale tak to to cały Boży dzień, kurczę, blade. Eee, nawala ten śnieg z deszczem, jest tam zero albo coś na plusie. To wszystko topnieje, jak wyjdzie się to od razu cały człowiek mokry. Masakra jest. Co możecie zauważyć, nie ma szalików. Piesek mój kochany mi pomógł w tym ściągnięciu. Były szaliki, a wczoraj sobie wieczorem y, zagroda y, była niezamknięta i sobie wskoczył i sobie stwierdził, że powyrywa sobie, powyrywa sobie szaliki, bo po co one tu mają być. Mówi, idzie odwilż to króliki, żeby miały lepiej oddychać, i mi pomógł i poodrywał. Tak samo z tej klatki. Teraz, tylko teraz już nie była tu na siatce, tylko na deskach i drzwiczki nie otworzyły się, a i tak widzicie, jakie są mocne. Tak więc nie miał prawa pies tego otworzyć. Eee, no i co, ja muszę królikom podawać siana i słomy, bo dostały dzisiaj zboża i wody. O, widzicie, już im się tutaj trochę trochę się skupszczyły na tą słomę i trzeba im pościelić. Ten wariat Zorro to on przekopuje całą klatkę zawsze. Zawsze on ma mokro, bo wylewa wodę i przekopuje łobuz jeden. Ta widzicie, z tymi młodymi to cały czas się kupszczy w jedno miejsce. Wylewa wodę, wypije trochę, wyleje, kupszczy się na tamto miejsce. Co jej zaścielę słomą, to ona tu ją wyrzuca. Tu widzicie, ma sucho, tam jest zakupszczone. Nic jej nie poradzę za... E, dzisiaj nie zdążę, ale też jest święto, to nie wypada. Może w sobotę od niej tutaj już obornik częściowo wyrzucę. Młodziutkie sobie, o, patrzcie jak podglądają już tu. Gniazda jako tako jeszcze nie wychodzą, ale o, sobie tutaj wyglądają łobuzy. Szczurki małe. No, patrzcie, Zorro tam już dziurę wygryzł, on się chce dostać do tej samiczki. No tupta i tupta, i ma ochotę na nią, o widzicie? Ale nie, ty nie będziesz ojcem kolejnych. Zobaczymy, bo te są po baranie francuskim niebieskim. Jak fajne baranki wyjdą, chociaż takie pół baranki, to znowu pójdzie ona do barana francuskiego. O, zobaczymy, czy im klapną uszy. To po jakimś czasie dopiero klapną, tak więc jak teraz są takie małe, to tego nie widać. No, ale są fajne te gniazdo. Odkrywają, matka je tutaj odkrywa trochę, bo żeby nie było za gorąco. O, jakby tu podglądają. Ale powiem wam, takie uszy większe mają, to mam nadzieję, że baranki będą. Takie pół baranki chociaż. Co nie? Kajtek?
No wskakuj, bo ci będzie zimno, tak? Dzisiaj dobrze, że już na plusie jest. No hops. I jesteś w środku. A i zakrywamy was. Siedźcie, widzicie, wyżarły wszystko z paśników. Eee, trzeba im podawać. To tak samo, widzicie, wczoraj wieczorem dostały sianko i, i wszystko wyjadły. Kolbę kukurydzy dostały, to se kolbę pogryzły. Ziarno nie dojadły jeszcze z rana. Coś po pierwszej, koło drugiej. Tak więc trzeba obiad dać. Widzicie, kaczuchy wszystkie mokre. Kuce też cały czas sobie chodziły tutaj. Mówiły, że one to wolą sobie po deszczu chodzić i teraz są mokre kuce. Kuce morskie, można powiedzieć. Ja tu schowałem, słomy dałem. O, widzicie, morskie kuce. Siema morskie kuce. Całe mokre jesteście, zobaczcie, całe mokre. Ale wykąpaliście się, tak? No morskie kuce siana dostały. Jeszcze im tu słomę pościelimy, niech się wytrą. Trochę, no tak, wytrzesz się, pościelimy wam, żeby wam mokro nie było. Kozy to tam są smaźlaki, trochę tylko zacznie deszcz padać, to się chowają do obory, one nie lubią być mokre pod żadnym pozorem. No, a wy tu podjadacie mi sianko. Kto mi tu podjada sianko? Macie w korycie. Elżbieto moja i Basio. Bebechy macie jak ta lala, a młodych nie widać. Słoma już się prawie skończyła. Będziemy musieli w sobotę pojechać, jak nie szybciej. Dzisiaj jest akurat środa. No też wiecie, za dużo nie pasuje rzeczy dzisiaj robić, co jedyne oprzątać. No bo to też święto, nie? Środa popielcowa to nie za bardzo do pracy się brać. Oczywiście pracę w gospodarstwie to trzeba robić przy nawet najwyższym święcie, nie? Zawsze trzeba pooprzątać, czy to pościelić, jak mają mokro, ale no jakieś tam roboty inne, niepotrzebne. Yy, no to nie można tego robić. Yy, I co bym tu jeszcze dodał? Taki chyba krótszy ten film będzie, bo nie mam co za bardzo dzisiaj gadać. Nic się nie zmieniło. I tak myślę, czy nie przejdziemy czasem na filmy przykładowo dwa razy, trzy razy w tygodniu. No bo moim zdaniem nie ma sensu nagrywać codziennych filmów o zwierzętach, jak z dnia na dzień nic się u nich nie zmieni. Chyba że nagle będzie jakiś poród kus, to wtedy wam oczywiście go nagram. No ale no możecie ten, wyrazić swoją opinię w komentarzach. Wiem, że wiele osób lubi sobie codziennie obejrzeć filmik o zwierzętach.
Ale wam powiem, że nie mam za bardzo o czym nagrywać. Wczoraj, o patrzcie jakie ma kołtuny, muszę jej przyciąć. Na wiosnę będą przycięte. Już się nie da tego wyczesać, jakie kołtuny dostała. Ale widzicie, są stare, a młode już tam rosną. E, taka owieczka nasza. E, co ja miałem mówić? No nie mam za bardzo co jakich filmów nagrywać. No codzienne e, filmy to są trochę, no nie wiem czy bez sensu, czy nie bez sensu, ale no nic nowego wam nie pokazuję, tylko cały czas to samo. Tak więc no możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ale tak myślę, że może się przestawimy na przykład na trzy filmy w tygodniu, albo i dwa. Też nie chcę was cały czas zanudzać tymi samymi filmami, co nic nie wnoszą do zwierząt, wszystko to samo i tylko wam znów je pokazuję i sobie gadam sam do kamery. Takie nie za bardzo. Jeszcze w dodatku święto jest, to się robić nie ma co. Co nie, Elka? O, nie ma co robić. No kaczuchy mokre też się lenią dzisiaj. Nie chciało im się wyjść, jak już wyskoczyły, to sobie chodzą, się kąpią teraz. Mówią, że pada deszcz, to jest okazja, żeby się wykąpać. Co nie, kaczuchy? Pani gąsiurzy. No i chyba będziemy kończyć ten film. Jeszcze może puścimy sobie na kontrolne dopuszczanie tą samiczkę. Dobra, sprawdźmy, czy jesteś. Bo po takim czasie, ponad tygodniu, to jeszcze nie da się zobaczyć, czy ty jesteś kotna. Więc samiec. A, ty jej siki wąchasz. Czemu jej siki wąchasz? Weź ty tutaj spróbuj ją obskoczyć i zobaczyć, czy, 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 czy pokryłeś ją, czy nie. Czy będziesz ojcem, czy nie. No, no dawaj, cykaj ją. No ja wiem, że ty się za sianem patrzysz. Powiem wam tak, jak mają siano, to patrzą za ziarnem, jak mają ziarno, to patrzą za sianem. I tak cały czas na zmianę. Wodę mają, wszystko mają, im zawsze mało jest. Ja i widzę, że to coś nie masz ochoty. E, na razie to filtruję, filtruję z nią, nie? Nie wiem, jak to się dokładnie... Co ja mówię? A co, co, co tam, co tam za zapach poczułeś? Co tam za zapach poczułeś? No. No, bierz się za nią. Będzie uciekała, to znaczy, że jest. Widzę, że już chyca, ucieka, nie piszczy jeszcze. Ale już nie ma ochoty na fikumiku. Do ściany doskoczyła i nie chce. Niby tam kitę nie chowa pod brzuch, ale takie niepewne wam powiem.
Co, wyciągniemy ją, żeby ją tutaj nie, nie, nie męczył cały czas. I weźmiemy ją tam za jakieś trzy cztery dni. O, jednak widzicie. Zarobił ją. Zaszprycował, jak to się mówi. Będzie drugi raz? A, kitę do góry podnosi. Dwa razy. No to czyli nie byłaś. Nie byłaś, moja droga. Trzeci raz pod rząd, ale ty masz normalnie dzisiaj werwę. Nie, odpoczniesz jednak. Czy trzeci raz chycniesz na nagraniu? Jeszcze ją chycniesz, ja cię nie mogę. No podnosisz kitę, czy nie podnosisz? O, chyba. Już siły nie masz. Dwa razy pod rząd i chcesz trzeci od razu fiknąć. No, filmik nie będzie taki krótki. O, i trzeci raz fiknął, poprawił. No to już mamy pewność, że się raczej zakociła. Chyba że powtarza mimo ciąży, ale to jest rzadki przypadek. No, już, już ci dobrze, tak? Już ją zostawisz, teraz ją o, pocałujesz, tak? I wszystko jest super gitara. No, wyciągniemy samiczkę, żeby jej tu nie ganiał. Później najwyżej wieczorem jeszcze raz ją puszczę, żeby ją tam z dwa razy obcykał i, i będzie już pewność. Dopiszę sobie do tamtej daty tą datę dzisiejszą, czyli siedemnasty. Eee, no i będę już wiedział, kiedy się okoci. Nawet lepiej, bo będzie cieplej w marcu. Powinno być cieplej, nie? Niby mówią, że mają być znów mrozy wrócić, oby nie było tak. Ale ty dzisiaj jesteś normalnie na te samice najarany samiec. I samica już nie chce. Trzy razy ją cykłeś. Dobra, dajmy jej spokój, ja ją wyciągnę. Tymczasem e, nie będę wam już zajmował więcej czasu. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. Ja oczywiście im teraz będę siana dawał, ale nie ma sensu, żebym to nagrywał, bo to e, moim zdaniem nic ciekawego nie jest, jak im daję siana. Telefon już mam cały mokry, tak więc e, no, trzymajcie się, pozdrawiam was. Jeśli nie subskrybujecie, to gorąco do tego zachęcam i trzymajcie się, pozdrawiam was jeszcze raz ciepło, no i cześć.